Państwa, wielki test drwala z kurczakiem, którego kupiła sobie moja mama. Hejka ziomeczki, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj witamy się z mojego domu. Mamy godzinę przed dziesiątą, gdyż zaraz mam zajęcia i okazało się, że jednak mam dzisiaj o wiele, wiele, wiele więcej tych zajęć. Myślałam, że tylko dwa bloki, ale chyba coś po prostu zmieniło się w planie, bo plan na studiach jest tak ruchomy, że zaczyna mnie to denerwować. Albo jednego dnia mam wolne, albo na przykład mam dwa bloki zajęć, a sprawdzam sobie w ten sam dzień albo dzień wcześniej coś i nagle mi się robi pięć bloków zajęć, bo wszystkie są przekładane, także nie wiem, o co chodzi i denerwuje mnie to. Tak jak obiecałam Wam na moim Instagramie, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam, nie zapomnijcie o obserwacji. Robimy full day of eating, także już Wam pokazuję, co będę robiła na śniadanie i przy okazji pokażę Wam przepis na to. Także zapraszam Was do oglądania. Dzień bez omleta to dzień stracony jak dla mnie, także robimy sobie omleta, tym razem omleta tego Reese's. Ja robię go z samych białek jaj, ze względu na to, że po prostu ma to mniej kalorii i też wychodzi mi bardzo fajny zbity. Mam jeszcze te białka jaj z S F D dosyć dużo, więc no mogę ich użyć. Macie oczywiście minus dziesięć procent na nie wszystkie. Używam także izolatu o smaku słonego karmelu, mąki bezglutenowej, kukurydzianej. Zawsze omlet Reese's robię także na bananie. Także nalewam teraz dziewięćdziesiąt gramów białek jaj. Tak jakby to są trzy jajka. Same białka jaj ze szczyptą soli chwilę sobie blenduję, nie chce mi się ich ubijać, ale myślę, że samo blendowanie y, sprawia, że ten omlet jest bardziej puszysty. Do masy dodałam także pięć gramów kakao, troszkę proszku do pieczenia, y, chluśnięcie wody y, i tak jak mówiłam wcześniej trzydzieści gramów mąki oraz miarkę białka, czyli około dwudziestu gramów. Tutaj mamy właśnie wszystkie produkty. Wrzuciłam też banana i razem znowu trzeba to zblendować. Tak prezentuje się nasza masa. Nie jest ani chyba za rzadka, ani za gęsta. Jeszcze mąkę y, muszę oderwać od ścianek tego blendera i zaraz będę smażyła omleta na natłuszczonej patelni pod przykryciem i na małym ogniu oczywiście. Tak prezentuje się taki suchy omlet. Widzę, że nie wszędzie mąka się zblendowała. Jeszcze widzicie, że jest bardzo ciepły. Jest grubiutki, jak w sumie każdy mój omlet. Yy, I teraz będę dodawała dodatki. Wszystko dodam do fritatu i podliczę Wam, ile ma wszystko łącznie kalorii z dodatkami. Ale pamiętajcie, nie sugerujcie się aż tak mną, bo jeżeli nie liczycie kalorii, nie ważycie produktów, to możecie dać całkiem inną ilość gramów danego produktu i kalorie też się zmienią.
Omlet z dodatkami jest już gotowy. Ma tak mało kalorii ze względu na to, że zamiast dwóch jajek użyłam po prostu samych białek jaj. I to sprawiło, że no jest niskokaloryczny.
Do porannej kawki zjadłam moje migdały w białej czekoladzie z cynamonem. Zjadłam pięćdziesiąt gramów, miał być full day of eating, także mówię. To jest mój ulubiony produkt ze sklepu S F D. Naprawdę zamawiajcie na moją odpowiedzialność. Idealny pomysł na prezent. Nie dość, że opakowania są mega piękne i praktyczne, bo mam ich już dużo w domu i trzymam w nich przeróżne jakieś pierdoły. Tak, sam smak tych migdałów jest przepyszny. To jest moje, nie wiem, chyba ósme opakowanie, a one wyszły może miesiąc temu. I już tyle mm, opakowań zjadłam.
Standardzik po prostu. Zadzwonił do mnie kurier i w ogóle schodzę w piżamie, w moim kożuchu, w dresach, w klapkach i w skarpetach. Pozdrawiam. Wyglądam jak menel <laughs> totalny. Także hit, jeszcze mam jakiegoś koka. Masakra.
Przyszła mi paczka i szczerze mówiąc myślałam, że to będzie przesyłka w ogóle od S F D. Jednak e, wiem, jaka to jest przesyłka, tylko chcę wam pokazać, że, nie chcę pokazać adresu, że jest tutaj uszkodzona i jestem po prostu zawiedziona. I już wam pokazuję zawartość. Są to mgiełki z Victoria's Secret, ostatnio je zamówiłam i szczerze mówiąc jestem troszkę zawiedziona, yy, zawiedziona tym, jak pakują to wszystko. To takie wygląda troszkę jak śmieci, mogliby się postarać o ładniejsze pudełka. I są to takie dwie mgiełki z Victoria's Secret. Są one w plastikowym opakowaniu, już myślałam, że w jakimś szklanym. Mają mega ładne tutaj opakowanie, ale paczka była brzydko zapakowana. Wzięłam zapach, który już miałam, ale jest on w innym opakowaniu, a także, a także, a także jakiś inny na spróbowanie, więc zaraz wam, dam wam znać, czy ładnie pachną. Dobra, to jest zapach, który już miałam, jest on najpiękniejszy na świecie, polecam go całym sercem. A ten tutaj też jest całkiem spoko, aczkolwiek ten zdecydowanie ładniejszy, ten y, Velvet Petals, czy jak to się czyta, <laughs> nie wiem. Ale no ogólnie teraz mgiełki były za trzydzieści złotych i szybko je zamówiłam, bo, mm, bo całkiem spoko wyszły. Y, cenowo normalnie są za dziewięćdziesiąt chyba złotych jedna.
Aktualnie jestem już po zajęciach, w ich trakcie zrobiłam trening góry, mm, a także <laughs> trening brzucha i e, coś tam słuchałam, w ogóle wyregulowałam w końcu brwi, później się pomalowałam, stwierdziłam, że Wam dzisiaj tego nie pokażę, bo trening brzucha mieliście już w jednym z vlogmasów. E, teraz będę robiła obiad, mm, będzie to pizza na tortilli. I także dzisiaj nie będzie jakoś super zdrowo, ale wieczorem to podbiję, myślę, jakimiś warzywkami, wow, w końcu, na patelni. Także no już Wam pokazuję, jakie danie sobie przyrządzę i w ogóle jakie zrobić.
Do przygotowania naszego, naszej pizzy mm, potrzebne nam będą dwie tortille. Ja przygotowuję tak jakby, no po prostu dwie te pizze, dlatego też biorę dwie tortille i u mnie są one wieloziarniste. Wyjątkowo w lodówce nie mam żadnej pasaty pomidorowej ani pomidorów, które mogłabym zblendować, także użyję ketchupos, czyli nowy ketchup z S F D, ma tylko trzydzieści sześć kalorii na sto gramów, kosztuje sześć złotych. Z moim kodem pięć czterdzieści, o ile się nie mylę, jest bez cukru, bez tłuszczu i w ogóle jest świetny.
E, także polecanko ogromne i właśnie nałożę go na naszą, na naszą tortillę. Na nasz ketchup daję oregano, bo co to za pizza, która nie ma w sobie oregano? No musi być oregano koniecznie. Na sam koniec nasze dodatki, czyli ser, ser mozzarella, u mnie jest to mozzarella light, a także ja daję na pizzę szynkę konserwową, ze względu na to, że po prostu nie za bardzo lubię dużo dodatków na pizzę. Możecie dodać do tego jakieś warzywa, jakąś cebulę, pieczarki, co tam chcecie. Naszą pizzę wkładamy do piekarnika na około dziesięć piętnaście minut w stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopniach. Czekam, aż po prostu y, ser się roztopi, a tortilla zrobi się taka bardziej chrupiąca i tak się ona prezentuje. Tak prezentuje się jedna pizka i jestem tak niezmiernie głodna, że idę ją szybko jeść i zaraz sobie jeszcze drugą zjem. Niam, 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 uwielbiam. Już Wam podaję kalorie, gdzieś tutaj Wam się wyświetlą na, na ekranie. Jestem w trakcie nagrywania kampanii, prezentuję się tak, w ogóle wyprostowałam sobie włosy, włączyłam softboxa. Zastanawiam się, czy nie nagrywać vlogmasów przy softboxie, bo zdecydowanie lepiej przy nim wyglądam i mega mi się tutaj podoba mój wygląd, aż chyba sobie zdjęcie zaraz zrobię. Chciałabym Wam nagrać jakiegoś car vlogaska, aczkolwiek yy, niestety nie mam ładnego światła do tego. Lecę szybko wysłać paczki z Vinted, muszę zapiąć pasy. Lecę szybko wysłać paczki z Vinted, później ja, jadę odebrać w ogóle paczkę, bo zostawili mi ją w jakiejś agencji reklamowej. A na sam koniec, o, światło mi zgasło, a na sam koniec yy, jadę do mojej mamy i jedziemy nagrywać kampanię. Początek nagrałam już w domu, także resztę zobaczycie. Pani z księgarni o kiosku zrobiła mi dzień. Yy, wysłałam ogólnie paczki z Vinted i były one mm, tak jakby do wysłania w kiosku Ruch, ale że w Lubinie nie wiem, gdzie jest kiosk Ruch, ale wiem, gdzie jest ich punkt, to postanowiłam wysłać właśnie z tej księgarni, bo tam jest właśnie ich punkt. I chciałam kupić taśmę, bo nie miałam naklejonych etykiet, zapomniałam zrobić tego w domu. Yy, I ta pani zapytała się, czy kupić taśmę, czy pożyczyć. A do niej, a to można pożyczyć? A ona do mnie, że tak, że można. No, także pożyczyła mi taśmę, a chciałam normalnie ją kupić, bo w domu mam pełno taśm. Yy, jednak no, zapomniałam nakleić tych etykiet, więc fajnie, że są jeszcze życzliwi ludzie na tym świecie, <laughs> bo pożyczają mi taśmę. Teraz nie widać mnie, ale jadę w jeszcze jedno miejsce odebrać paczkę, no i już odezwę się do Was od mojej mamy z pracy. Przyjechałam na kawę, muszę się napić kawy i później idziemy nagrywać tą kampanię. Ale mamo, idziemy najpierw nagrywać kampanię, dobra? Nagrywać kampanię najpierw, póki jeszcze w miarę ładnie wyglądam, bo to zimno mi nie sprzyja. <laughs> Chciałam wypić kafe latte, ale coś mi nie smakowało i pół wylałam. Nagrywanie tej kampanii jest jedną z najtrudniejszych kampanii w moim życiu, ze względu na to, że po prostu jestem w sklepie i tutaj jest pełno osób i żeby ktoś nie wcinał mi się do kadru, to jest naprawdę wyzwanie. Wyzwanie, żeby po prostu nie łapać ludzi w tle w kadrze. Niby teraz tak tego nie widać, ale naprawdę w sklepie jest Dużo osób w miejscach, gdzie właśnie fajnie się nagrywa, no bo przecież nie będę nagrywała tutaj przy wieszakach. T K Maxx, nagraliśmy już chyba wszystko i naprawdę co chwilę ktoś nam się wcinał do ujęć, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobre i nie będę musiała powtarzać tej kampanii, bo na przykład kampanię z Tymbarka i Lubelli nagrywam trzy razy. Czajcie? Nagrywać coś trzy razy, gdzie za każdym razem musiałam się bardzo postarać, żeby spodobało się to osobie, która to zleca. Nagraliśmy jeszcze kilka ujęć tutaj, bo musiałam nagrać TikToka i wymyśliłam coś takiego fajnego. Naprawdę zobaczcie to niedługo. Idę z moją mamą do McDonalda. Moja mama będzie pierwszy raz w życiu próbowała drwala. Ja ostatnio pierwszy raz próbowałam drwala i mówiłam wam to na TikToku, w sensie robiłam z tego relację, także możecie sobie zobaczyć. Zobaczymy, czy mojej mamie posmakuje. Zamiast wspierać lokalne firmy, to wspieram McDonalds. Dlatego ja wspieram zawsze pizzę.
Nie ma już trampki.
Kilku moich widzów, robiliśmy sobie foteczki i o ile zakład, że zaraz ktoś do mnie na Instagramie napisze, dlaczego byłam w McDonaldzie, właśnie piję sobie Colę Zero, ale już tak raz miałam w Żabce. Kupowałam chrupki dla mojego chłopaka i jego kolegów i kole chyba. A ktoś się mnie zapytał, dlaczego jestem fit, a kupuję takie rzeczy w Żabce. <laughs> Także pozdrawianko.
Ja z kurczakiem jeszcze nie jadłam. Najpierw próbuje moja mama, a później ja. No możesz jeść. <laughs> Wielki test drwala. Dla mojej mamy jest wielki. Przegryź sobie i daj znać.
Dobra.
Ale ten ser wzięłaś? Bo wszyscy mówią, że ten ser jest taki pyszny. Mi ta kanapka smakuje, ale...
To się zaraz dojdę do tego sera.
Nie wiem, czy ja chcę w sumie.
No jedz!
<laughs> No jedz! Proszę Państwa, wielki test drwala z kurczakiem, którego kupiła sobie moja mama. Ja z kurczakiem jeszcze nie jadłam. Jako fit girl nie powinna mieć takich rzeczy, ale spróbuję i dam wam znać, czy mi smakuje, bo ten z wołowiną średnio mi smakował, a ja uwielbiam burgery z wołowiną bardziej niż z kurczakiem, więc Jezu, czemu to się tak rozwala? Mm, nie wziąłam w ogóle chyba sera, no. No, tak samo jak pierwszy nie powalił mnie. Mm, pozostaję przy moich burgerach trzysta sześćdziesiąt kalorii w porcji. <laughs> Ale nie jest najgorszy. Chociaż, nie wiem, ten z wołowiną chyba bardziej mi smakował niż z kurczakiem. Mm, bo ten smakuje bardziej jak chicker ze względu na to, że ma sos chickera i kurczaka na dodatek. Jak ci smakuje ten słynny drwal, który jest tylko raz w roku, na kilka miesięcy?
Z wołowiną by był lepszy, czy nie?
No nie wiem. <laughs> W sensie, no jadłam z wołowiną i chyba z wołowiną lekko lepsze, ale nie jestem pewna. Wróciłam już do domku. Wydaje mi się, że vlog będzie dosyć długi, dlatego dogram tylko to, co będę robiła sobie na kolację i raczej będę go kończyła, póki jeszcze w miarę dobrze wyglądam. Pierwszy raz będę się z wami w ogóle żegnała z normalnym wyglądem, a nie taka umyta, yy, w piżamie i w ogóle taka zmulona. Dobra, zaczynamy robienie kolacji. Zjem sobie najpierw warzywa takie na patelni i taki bukiet warzyw. W sensie zjadłabym pewnie całe na patelni, gdybym miała, ale tutaj mam troszeczkę i troszkę tych sobie jeszcze wezmę. Łącznie około czterysta gramów i to zjem z sosem czosnkowym z S F D. Do tego pewnie jakaś bułka, no zaraz wam pokażę.
Mówiłam, że zrobię sobie też taki koktajl truskawkowy, jakby wzięłam sto sześćdziesiąt gramów truskawek, czy tam sto pięćdziesiąt, zaraz doleję mleka, erytrytol i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tak prezentuje się moja kolacja. Są to oczywiście warzywa, czterysta gramów dokładniej. Sos czosnkowy z S F D, który smakuje jak sos czosnkowy ze stacji, już Wam go pokazuję, tak wygląda. Ma tylko niecałe sto kalorii na sto gramów, dokładniej dziewięćdziesiąt jeden kalorii na sto gramów. I dosłownie smakuje jak ze stacji. Nie jest to taki sos jogurtowy, że tak powiem, no całkiem inaczej smakuje. Mamy trzy połówki bułki, czyli sto dwadzieścia pięć gramów bułki, plaster sera podzielony na dwie i właśnie robiony w tosterze. Tutaj widzę, że kawałek jakiegoś starszego sera się przykleił. A także szyneczka z tostera mm, opiekana z bułką. No i tak jak mówiłam, ten taki ala koktajl truskawkowy, ale trochę mało mi go wyszło, więc tak to się prezentuje. Także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie ten film. Widzimy się jutro, buziaki i pa pa!